Cześć, z tej strony Asia. Dziś przychodzę do Was z Exploding Boxem, boxem na urodziny firmy. Box nie miał żadnych takich wytycznych, jak ma być wykonany, natomiast była prośba, żeby był on w kolorach właśnie firmy, czyli szarym i pomarańczowym. Na razie widzicie go w opakowaniu, natomiast za chwileczkę przejdziemy do prezentacji, a zanim to nastąpi, oczywiście jak zawsze pokażę Wam, z czego korzystałam. Nie ma tutaj wiele rzeczy, z których korzystałam, natomiast no, niech tradycji stanie się zadość. Do wykonania tego boksa użyłam bazy z Goat Box. Jeśli chodzi o papiery, to użyłam papieru z po prostu zwykłego bloku technicznego. Był mi potrzebny właśnie papier w kolorze pomarańczowym. Tu mam taką resztkę. Tak. Boksik na razie odłożymy. Użyłam również papieru z Actiona, takiego fakturowanego w kolorze takim szarym. Tutaj tej fakturki oczywiście zapewne widać nie będzie, natomiast on jest taki jakby wizytówkowy, właśnie fakturowany papier. No niestety. Więc tego papieru. Z Actiona również papieru też takiego właśnie z tych zestawów. Chyba już koloru nie mam tego, natomiast to jest taki ciemny szary. Tak. Wykorzystałam również taki papier metaliczny, srebrny, też z taką właśnie fakturką. On mi był potrzebny do skrawków. Dalej wstążeczek w kolorze pomarańczowej, takiej grubszej, o 1,5 cm i takiej 6 mm cieńszej. Glossy Accents. I jeśli chodzi o wykrojniki, nie było tego dużo, natomiast teraz Wam pokażę takie kwadraciki z fajnym właśnie tutaj ozdobnym brzegiem. Tak, one są z AliExpress.
I takich zawijasków, gałązeczek, takiego ornamentu. I te wykrojniki również są z AliExpress. Tak, do zakończenia wstążeczek oczywiście tego oto urządzenia. Super, polecam. Dobra. Jeśli chodzi o sam box, no to tutaj opakowanie do przenoszenia tego boksa, już go nie ozdabiałam. O. Jest to box na, tak jak mówiłam, na urodziny firmy, ale będzie wręczany mężczyźnie, więc żeby nie był taki, wiecie, pstrokaty, przesadzony, tylko taki prosty, skromny. Więc to opakowanie nie jest tutaj ozdobione. Dobra, otwieramy sobie i wyciągamy box. Box z zewnątrz prezentuje się w ten sposób. Ścianki ozdobione tym papierem fakturowanym, jasny szary, ciemny szary, ze wszystkich stron tak samo. I jest wstążeczka. To jest taki ala prezencik, taki tak wygląda. Myślę, że to fajnie, fajnie się prezentuje. Mnie się podoba. I u góry jest taka delikatna kompozycja. <clears throat> Przepraszam. Wstążeczka, takie właśnie te elementy z wykrojnika, w tym szarym papierze, w tym właśnie srebrnym papierze i taki papierowy kwiatuszek. Żeby było wiadomo, z której strony jest przód, są tutaj właśnie te wstążeczki takie zwisające. Tak. I przechodzimy do środka. I box w środku prezentuje się w ten sposób. O. Tu również dosyć prosto, tak nieprzesadzone. I co my tu mamy? No powiedzmy na pierwszej ściance mamy, w zasadzie ścianki są ozdobione niemalże identycznie, czyli mają właśnie z wykrojników tych mniejszych kwadratowych wycięty taki kwadrat w papierze pomarańczowym, ten większy kwadrat wycięty w tym ciemnym, szarym, fakturowanym papierze. No i tutaj jako podstawa czy baza pomarańczowy i ten jasny szary. No i tu mamy szósteczkę. Ona jest z fabryki Weny, pociągnięta delikatnie glosy. Te elementy tekturkowe już nie malowałam w jakiś tam sposób, tylko zostawiłam takie niemalże surowe. Myślę, że to też taki swój urok ma. Tutaj te takie zawijaski w kolorze srebrnym. Tak, ta szóstka to jest, symbolizuje, ile lat ma firma.
Tutaj mamy nazwę firmy, taki puchar, że to jest taka numer 1 firma. Tak, tutaj mamy akurat dwa te pomarańczowe kwadraty. Tutaj mamy cytat, cytat również tekturkowy z fabryki Weny. Słowo sukces pociągnięte jest właśnie glosy. Sukces nigdy nie jest efektem słomianego zapału, tu trzeba przejść przez prawdziwy ogień. Tak. I na ostatniej jakby ściance zewnętrznej mamy taką ala kieszonkę z dwoma kwadratami. Tutaj również nazwa firmy. W środku mamy taką książeczkę. I tutaj można albo wpisać życzenia, albo mogą się podpisać pracownicy. Więc też myślę, że fajna. A na środku mamy torcik. Torcik również z fabryki Weny. Powiem Wam, że zastanawiałam się, czy go nie pokolorować na biało. Natomiast tak stwierdziłam, że właśnie taki jakiś urok, efekt fajny mają te ciemniejsze tutaj brzegi ranty tego tortu i on tak fajnie wygląda. Mnie się bardzo podoba. Tu mamy taką kompozycję dosyć bogatą z różnych kwiatów. Tu mamy takie koraliczki, też żeby coś się tam zadziało na tym torcie. Zawijaski takie właśnie tutaj. Jakieś ryżyki. Myślę, że dosyć, dosyć fajnie się to prezentuje. Taki dosyć taki, myślę, że bogaty, ale nie przesadzony zarazem ten box jest. Więc tak wygląda. O. Oczywiście jak zawsze dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału. A na dzisiaj dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmiku.